Nazywam się Jakub Witecki, gram na pozycji lewoskrzydłowego w GKS-ie Tychy od 3 lat. Mój uchwyt kija to lewy.
Nazywam się Radosław Galant, gram na pozycji środkowego, mój chwyt kija również lewy.
Nazywam się Grzegorz Pasiut, jestem napastnikiem na środku i uchwyt kija lewy.
No, jestem kierownikiem reprezentacji. Uchwyt kija prawy, ale to już minęło już. Dawno, dawno temu. Andrzej Zabawa.
Dzisiejsze spotkanie w hotelu Krynica, spotkanie hokejowych pokoleń pokazało nam, że oprócz tego, że jak się jest małym dzieckiem, ma się pasję, zaczyna się przygodę z hokejem na lodzie, to również poza lodowiskiem trzeba być ciekawym i fajnym człowiekiem. A tak naprawdę moje pytanie tutaj do trenera. Co trener lubi poza grą w hokeja na lodzie?
Tu jest pomyłka, bo ja jestem kierownikiem, nie trenerem. No ale to ci co mam mówić o trenerze reprezentacji, co lubi poza?
Nie, kierownik reprezentacji.
Czy o sobie? <laughs> Dobrze. Poza lodem? Lubię uprawiać hokej. I dalej, dalej uprawiam go. Nie, po prostu mam tak czas zapełniony, że za wiele to... No lubię dobry film oglądnąć od czasu do czasu. Też zdarzy mi się, że książkę jakąś tam sobie przeczytam, gdzie teraz coraz rzadziej od pewnego czasu. A tak to pochłania mi praca, pochłania mi dużo czasu, bo pracuję na co dzień w Szkole Mistrzostwa Sportowego, czyli to jest praca i do południa, i po południu, wyjazdy, do tego dochodzi i dochodzą reprezentacje i pracuję i też pomagam w 18, w 20, w pierwszej reprezentacji. Taki okres jak na przykład teraz przygotowanie do Mistrzostw Świata, bo to nie tylko nasza pierwsza reprezentacja przygotowuje się do Mistrzostw Świata, ale nasza osiemnastka <clears throat> będzie rozgrywała na początku 10 kwietnia rozpoczną Mistrzostwa Świata w Budapeszcie. Także to równolegle też idzie. Także mam po prostu dużo zajęć.
Kogo najbardziej obawiacie się tutaj na Mistrzostwach Świata w Krynicy? Czy po prostu jesteście tak dobrze przygotowani, że czujecie się faworytami? Radek?
Ja myślę, że najcięższym zespołem będzie Holandia, Litwa, aczkolwiek no, trzeba mieć szacunek do przeciwnika, ale myślę, że jesteśmy zespołem, który powinien tutaj zająć pierwsze miejsce i wygrać wszystkie mecze, także trzeba mieć szacunek, podejść do każdego meczu na 100% i po prostu je wygrać.
Kuba, mówiłeś, że twoja przygoda z hokejem zaczęła się dlatego, że byłeś zazdrosny, że twoja siostra dostała łyżwę, a ty nie dostałeś. Co jeszcze spowodowało to, że zacząłeś grać w hokeja na lodzie?
Także jak już dostałem te łyżwy, Poszedłem na lodowisko, tam jeszcze wtedy było wylewane lodowisko, prawda, w zimie u mnie w miejscowości, dokładnie w Powroźniku pod szkołą. Tam to lodowisko nam zawsze wylewali, Radek też o tym mówił, bo tam zawsze graliśmy, jak to mówimy, gierzyliśmy i tak no, nauczyłem się jeździć. Potem doszło do tego tutaj lodowisko w Krynicy, tato mnie wziął na trening mojej grupy wiekowej. No i tak powolutku sobie kompletowałem cały sprzęt, bo wtedy nie było tak łatwo i z dostępem jak teraz, bo to wszystko było drogie jak na te czasy, nawet bardzo drogie. No i tak powoli sobie doszedłem do wszystkiego, że mnie to wciągło. No i tam w wieku powiedzmy 8-9 lat już tak na co dzień brałem udział w tych treningach i na co dzień się już uczyłem tego hokeja.
Moje pytanie związane jest z pracą sędziów na lodzie. Czasami zdarza się tak, że jest rozbieżność, czasami nawet o 180 stopni w ocenach jakichś różnych sytuacji, które zaistnieją na lodowisku. Jak wtedy reagujecie, jeżeli wydaje wam się, że sędzia nie miał racji na lodzie?
Bardzo często się tak zdarza, że mamy inny pogląd w danej sytuacji. No i po prostu jesteśmy wkurzeni, bo nam się wydaje, że mamy rację. Czasami wynika to później nawet z analizy wideo, że nie mieliśmy tej racji. Czasami się sędzia pomylił, no ale mówię, każdy jest ludźmi i każdy ma prawo popełnić błąd, ale no jesteśmy wtedy bardzo wkurzeni i wyładowywujemy te emocje albo na przeciwniku, albo krzykami na sędzię.
Bardzo ważne jest umiejętność panowania nad emocjami, a gdy już dochodzi do bujek na lodzie, to może Radku powiesz mi, czy jakoś specjalnie przygotowujecie się do takich sytuacji, bo to jest, umówmy się, nieodzowny element hokeja na lodzie przy tak dużym napięciu emocjonalnym, który wywołuje gra w hokeja na lodzie.
Z jakichś tam specjalnych treningów bokserskich to nie mamy oczywiście, ale no, mamy tak w pokoju w Tychach z Kubą, gdzie mieszkamy razem, wisi nam worek do boksowania, więc to jest też dobre na koordynację, nie po to, żeby się bić, ale żeby poprawić koordynację, a jak już dojdzie do takiej sytuacji, do bójki, no to te umiejętności można wykorzystać, to uderzenie i tak dalej, także
Pan Józef Kurek mówił, że na lodzie trzeba walczyć, być zadziornym i każdego zawodnika z przeciwnej drużyny traktować jako potencjalnego wroga, ale po zakończeniu spotkania wyrazić szacunek i stać się kolegą z tym zawodnikiem. Czy jest to możliwe, albo jak trzeba podejść do danej sytuacji i jak człowiek zachowuje się, jeżeli pobije się z drugim zawodnikiem? Czy jest łatwo przejść z nim z powrotem na koleżeńską stopę?
jeśli dojdzie do bójki, to oczywiście w polskiej lidze jest tak, że dostajemy Tam chyba 2 albo 5 minuty, 5 plus kara meczu i po prostu idziemy do szatni, więc już się z nikim nie żegnam ani nie podaję sobie ręki.
5 plus kara meczu za
A gdy dochodzi kolejne spotkanie, to już jest gra fair, nie ma jakichś tam ostrych, znaczy ostre wejścia są, ale nie ma jakichś tam, że tak powiem, chamskich wejść. Po prostu gramy, na koniec meczu sobie podamy rękę i to wszystko. No. Hokej to jest twarda gra. Trzeba do tego podchodzić fair i to wszystko.
Co należy zrobić? Myślę, że to jest szeroki temat, aby znów grać w elicie z najlepszymi.
I to się nie robi z roku na rok, tylko to jest cykliczna praca przez wiele, wiele lat wszystkich klubów w Polsce. Jeżeli komuś się wydaje, że przez zakupowanie obcokrajowców, że się zmienia poziom, że to jest za tym, żeby grali obcokrajowcy. Tylko to nie jest droga do sukcesów. Weźmy, dzisiaj podajemy przykłady Szwajcarów, Austriaków. Tak, w latach 80. pamiętam, kiedy ja byłem zawodnikiem, jeździliśmy często do Szwajcarii. Wszystkie te zespoły były w naszym zasięgu. Ogrywaliśmy ich, Niemców, Austriaków, tam Włosi dopiero zaczynali, gdzie ja już kończyłem praktycznie karierę. Ale co się stało? Po prostu tak, bazy i praca z młodzieżą, pompowanie dużych pieniędzy w młodzież. I tylko młodzież, bo innej nie ma drogi. Ja w to nie wierzę i mamy przykłady na to, że mówi się, a my tam nie nadajemy się do hokeja, my nie mamy młodzieży utalentowanej. Mamy młodzież utalentowaną i to są, tylko jest za mało jeszcze wyciąganej tej młodzieży. Są rejony w Polsce, gdzie w ogóle nie wiedzą, co to jest hokej. No ale jak mają wiedzieć hokej tylko z telewizji? Nie ma lodowiska, nie ma nic. No i to jest problem narodowy. To nie jest to, że tutaj Śląsk ruszy Podhale i tam teraz Poznań gdzieś się odezwał, teraz zaczął tam, reaktywował się, ale to jest wszystko za mało. Jeżeli nie będziemy pracowali z młodzieżą, zwłaszcza z tymi młodymi chłopcami, jeżeli nie będzie systemu nauczania ludzi, którzy naprawdę chcą coś zrobić dla tego hokeja, ludzi, którzy, ja uważam na przykład, że przy młodzieży, tej początkującej, powinni to być ludzie, którzy grali w hokeja. Co innego już jest dalej, gdzie wchodzi już taktyka, przygotowanie fizyczne, to muszą być ludzie przygotowani po szkole i tak dalej, ale te pierwsze kroki, gdzie zawodnik stawia, to powinni być ludzie, którzy przekazują, pokazują temu młodemu człowiekowi, jak ma się poruszać, jak ma ten krok robić i od tego się zaczyna. Jest niestety tragiczną rzeczą, że w niektórych klubach w wieku 15-16 lat chłopcy nie umią jeździć na łyżwach. No to o czym my mówimy, o jakiej taktyce? Taktykę można robić, jeżeli ma zawodnika przygotowanego technicznie.
Przygotowanego. Dobrze jeździ, dobrze podaje, przyjęcie, podanie. Nie ma takiego trenera na świecie, żeby zrobił taktykę z zawodnikami, którzy nie umią się poruszać na lodzie. Tu jest problem. I druga sprawa jest jeszcze najważniejsza. Jeżeli nie będzie jedności w klubach, pracy wspólnej dla reprezentacji i my nie wypłyniemy jako reprezentacja, to ja tutaj nie widzę sukcesu, że możemy jakiś sukces osiągnąć na polu międzynarodowym. Jeżeli się wszystko robi tak z łaski, albo jest reprezentacja, to zawodnika się albo się go daje, albo się go nie daje. Łaskę się robi, że zawodnik jedzie na kadrę, a przecież dobrze wszyscy wiemy i zawodnicy też dobrze wiedzą, że nie ma kontaktu ten zawodnik z takimi drużynami, gdzie zapewnia reprezentacja. Konkretnie. Dziś, teraz żeśmy grali dwa mecze ze Słoweńcami, tu mogą tutaj powiedzieć, jaki jest to hokej. Czy to jest Liga Polska? Zdecydowanie nie. Jest to o dużo wyższym poziomie hokej. Bardzo dobrze, żeśmy przegrali te dwa mecze. Mamy następne z Węgrami, też bardzo dobrym przeciwnikiem i myślę, że to będzie jakiś bagaż na te mistrzostwa, gdzie nie jest to powiedziane z góry, tutaj chłopcy podkreślali, że my jesteśmy jakby nie było tym faworytem, ale to nie jest powiedziane, że my musimy gładziutko przejść te mecze. No, bardzo poszła Rumunia do przodu, jeżeli chodzi o hokej. Holendrzy też zawsze, też żeśmy przegrywali już, z Litwą żeśmy na Mistrzostwach Świata przegrali. Także to wszystko zależy też od przygotowania i od zawodników. Oni są tymi głównymi aktorami wychodzący na lodzie, na lód. Tutaj już ten nie jest w stanie nic pomóc. On tylko może jakieś wskazówki tam powiedzieć, tam w szatni, a już w momencie, kiedy zawodnik wchodzi na lód, to on już decyduje, on już buduje, on wszystko on robi na tym lodzie.
Przed każdym spotkaniem, czy to treningiem, trzeba się skupić, tak? Później trzeba walczyć, a później też, żeby zachować jakąś zdolność i psychologiczną rozładowania tego napięcia związanego z meczami, gdzieś trzeba się zrelaksować. W jaki sposób się relaksujecie?
To jest ciężki, ciężki trening.
Na kręgle? O, to na przykład.
Nie no, wiadomo, że po meczach, treningach, spotkaniach, no częścią, dla mnie tak jakby częścią treningu jest też odpoczynek i tam wiadomo, trzeba też dobrze zjeść, no ale przychodzą te dni, ten czas, że dostajemy tam jeden dzień wolny, dwa, no to zachowujemy się jak każdy normalny facet, no i wychodzimy gdzieś razem i gramy na PlayStation i nie wiem, no robimy wszystkie rzeczy, które robią normalni ludzie, bo nie jesteśmy jakimiś maszynami, wiadomo.
Mi się wydaje, że po takich ciężkich meczach to jest każdego indywidualna sprawa, bo każdy na swój sposób jakoś sobie sam radzi z tym stresem, który jest związany na meczu.
Jedni wychodzą do pubów posiedzieć i porozmawiać w wspólnym gronie z innymi zawodnikami, z przyjaciółmi, drudzy idą do domu i odpoczywają w domu, więc myślę, że no każdy podchodzi do tego indywidualnie i każdy zna w miarę swój organizm na tyle, że wie, co jest mu potrzebne najlepiej, żeby być gotowym na następny dzień, na trening i do następnego meczu, żeby się mógł przygotować.
7 Dolin TV, z nami trener kadry narodowej Polski w hokeju na lodzie, pan Wiktor Pysz. Dzień dobry, witamy bardzo serdecznie. W Krynicy w 1931 roku odbywały się Mistrzostwa Świata w hokeju na lodzie, teraz 15-21 kwietnia. Panie trenerze, proszę nam powiedzieć o mocnych stronach naszej reprezentacji i o słabych również.
No na pewno mocnymi są, mamy bramkarzy, <laughs> bardzo mocnych, można powiedzieć, i gro napastników. Natomiast słabszą stroną jest defensywa, bo ponieważ dużo zawodników wypadło. Kłys, Dąbkowski, Dudka, w tej chwili Noworyta w meczu z Słowenią. Także czterech defensorów nam takich stałych, dosyć pewny wypadło. No muszę tymi młodymi teraz uzupełnić szybko. No i na pewno czekamy na Bożenckiego. No, szansa jest, bo przegrywają 2-1. <laughs> Także szansa jest. Także myślę, to są takie główne, powiedzmy, że plusy i minusy reprezentacji, a reszta to są takie czysto już takie warsztatowe, technika, czy szybkość, czy zwrotność, czy jest bardziej skuteczny, czy mniej skuteczny. No to jest dosyć długi temat.
Krynica jest miastem, które kocha hokej. Jak tutaj trener się czuje i czy potwierdza to trener, że jest tutaj bardzo dobry klimat do uprawiania hokeja na lodzie?
No tak, my trzeci rok pracuję z reprezentacją w tej chwili. To większość czasu spędzamy właśnie w Krynicy. Tutaj mamy świetne warunki bytowe i do treningu specjalistycznego, ogólnorozwojowego. Wspaniałe tu warunki właśnie w hotelu, mieszkanie, wyżywienie, regenerację. Także no, dlatego jesteśmy bardzo często tutaj i długi czas tutaj spędzamy. Mamy spokój, ciszę, mogą się chłopaki psychicznie troszkę wyluzować, zregenerować od tych spraw codziennych, od tej młócki ligowej, prawda. Także ja widzę, że tu lubią tu przyjeżdżać i cieszę się, że jak tu się odbywają te wszystkie konsultacje czy zgrupowania.
Oglądając mecz reprezentacji ze Słowenią, zauważyłam, że jest dosyć duża różnica w grze drużyny Słowenii, a między grą ta, która jest tutaj u nas w polskiej lidze, tak? Jakie takie główne czynniki odróżniające ten jak gdyby poziom gry, tak, te elementy trener zauważył?
Przede wszystkim mają silne, bardzo silne ręce, a to jest związane z podaniem, ze strzałem, z wygrywaniem buliku, z wygrywaniem pojedynku 1 na 1 pod bandą. To jest to najważniejsze, co jest u hokeisty właśnie.
Ręce i nogi, prawda. No tam w szybkości nie ustępowaliśmy, trochę byliśmy podcięci tym ciężkim okresem, ale ręce natomiast była tam widać spora różnica i tu jest dużo, dużo nadrobienia, ale to się nie zrobi, to jest szybko, to trwa 3-4 lata ten element siły rąk i tak dalej, nadgarstków, barków, to jest cały proces związany, także szybko, dlatego to jest taka różnica między powiedzmy drużynami, co grają w elicie, czy troszkę niżej. Największy właśnie to jest różnica w tym elemencie. Resztę myślę to wynika już gry z ligi, z poziomu ligi. Także to są takie główne cechy, myślę, słabości nasze.
Wiem, że Wielkanoc będziecie spędzać poza granicami, szkoląc formę, tak, i przygotowując się do Mistrzostw Świata. Czy jakoś specjalnie śniadanie wielkanocne już zapewnione?
No właśnie nie. Bo nawet do tej pory na tym <laughs> elementem nie popracowaliśmy, tak prawdę mówiąc. Nie, bo mamy tu różne troszeczkę problemy u innych, ale na pewno ten temat się pojawi, pewnie jutro, myślę. I to będzie przygotowane coś, no zobaczymy, co jest w ofercie przede wszystkim, nie? I co zawodnicy <laughs> lubią, nie lubią, <laughs> prawda? No myślę, że chrzan to musi być. <laughs>
A trener co najbardziej lubi jeść w okresie świąt wielkanocnych?
Jest, no ja też. <laughs> No nie, bo to jest wszystko <laughs> tradycyjnie, także to nie ma jakiejś specjalnej oferty, czy czym chwalić się. Nie ma.
Jajka nie przeszkadzają w diecie zawodników?
Nie, nie. Lubią te jajka też właśnie. <laughs> No właśnie, życzę wesołych, zdrowych świąt i myślę samej radości i wszystkiego najlepszego w tych pięknych dwóch dniach. Myślę, że jakoś kibice nam będą bardziej przyjaźni na Mistrzostwa Świata i kibicować, trzymać kciuki za nami. Dziękuję bardzo, życzę wszystkiego najlepszego.